Dzisiejszy odcinek będzie totalnym sztosem, bo na dziś zamówiliśmy 3 mystery boxy z różnych stron świata. Pierwszy z nich zamówiliśmy na eBayu z Niemiec, więc jest reprezentantem Unii Europejskiej. Drugi pochodzi z Amazona, ale zamówiliśmy go przez polskiego pośrednika, a jako że Amazon to amerykańska firma, to dziś reprezentuje on USA. Trzeci, największy i otwarcia tego nie mogę doczekać się najbardziej, bo pochodzi on z Japonii, którą mega się fascynuje i zamówiliśmy go na ZenMarket. I to moja pierwsza paczka z Japonii w życiu, więc też pierwsza paczka z Japonii, którą mamy na tym kanale. Dwa pierwsze pudła, czyli europejskie i amerykańskie, to 100% mystery boxy i nawet ja nie mam pojęcia, co jest w środku. Natomiast trzecie, to z Japonii, to mystery box dla was, bo wy nie wiecie, co będzie w środku, ale ja już wiem, bo sam go zamówiłem. I gwarantuję wam, rzeczy w środku to sztos. I ważne w kwestii pudła z Japonii, więc powiem wam to już na wstępie. Za tą paczkę początkowo zapłaciłem sam, ale finalnie opłacił mi ją Zen, który jest partnerem dzisiejszego odcinka. A zdecydowałem się na ten zakup i zdecydowałem się na zakupy na Zenie, bo ich system jest serio spoko. Posłuchajcie sami, będziecie wiedzieć, jak można sobie zamówić rzeczy z Japonii. I sami zrozumiecie, że serio to dobrze wymyślili. I działa to tak, że na ich stronie w różnych sklepach możecie wyszukać unikalne japońskie produkty albo wkleić własnego linka. Potem dodajesz swoje produkty do koszyka, a Zen sprawdza ich dostępność. Jeśli są dostępne, możesz przelać sobie kasę na konto w Zenie i sobie je kupić. Pobierają naprawdę drobną prowizję za doładowanie środków i naprawdę drobną prowizję w wysokości 500 jenów, czyli jakieś 13 zł, za kupienie każdego przedmiotu. I teraz słuchajcie, bo to jest największy sztos. Wasze kupione produkty są wysyłane do magazynu Zena w Osace i tam możecie przechowywać je przez 60 dni za darmo. A paczki z Japonii do Polski są dość drogie, więc lepiej zrobić większe zakupy albo złożyć się ze znajomymi. Zresztą Zen ma kalkulator cen paczek, który przewiduje mniej więcej koszty przesyłki, więc można wybrać taką szybszą, która będzie droższa, albo taką wolniejszą, która będzie tańsza. Więcej albo dokładniej opowiem wam w dalszej części filmu, albo możecie to sprawdzić, klikając w linki Zena, które zamieszczam wam w opisie. Tam też wszystko jest naprawdę dobrze wyjaśnione. Jak chcecie więcej odcinków z paczkami z całego świata, to serio, zostawcie tu jak najwięcej łapek w górę, bo paczki z całego świata nie są najtańsze, ale z pewnością są mega ciekawe do otwierania, więc ja już się nie mogę doczekać. Także pamiętajcie o łapie, strzelcie sobie też suba, żeby widzieć wszystkie kolejne takie odcinki. A teraz ruszamy na podbój świata. Zaczynamy! Paczka, od której zaczniemy, to Unia Europejska, Niemcy, także Guten Morgen. I nie jest to najtańsza, ani nie najdroższa paczka w tym odcinku, a mimo wszystko kosztowała 149 euro, więc w przeliczeniu na złotówki wraz z przesyłką, która też nie była tania, kosztowała nas 754 zł. To sporo, jak na Mystery Boxa. Ale na jej obronę powiem wam, że po niemiecku, co prawda, na aukcji pan wypisywał, że w środku mogą być naprawdę fajne rzeczy i ta paczka jest serio ciężka. Pokażę wam, jak ciężka. Ta paka waży niecałe 7,5 kg i naprawdę ciężko mi ją utrzymać w ten sposób w rękach, więc w środku może być konkret. Zobaczmy. Ej!
Stary, na przedmiotach mamy wypisaną cenę online, ile to kosztuje normalnie w sieci. Czyli to na przykład kosztuje od 25 do 35 euro, tak normalnie. I wszystko jest w osobnych kopertach. Ej, sztos! Pakowanie sztos! No to zobaczmy, co normalnie w sieci kosztuje do 35 euro. Ej! To jest kamerka Logitecha i taka używana, raczej używana, ale kamerki Logitecha są świetne. I jeżeli działa, to my możemy z niej Przemo skorzystać. W domu sprawdzę, czy działa, więc tak na szybko. Hej, elegancko! Jak widzicie, ta kamerka działa. A teraz weźmy sobie coś taniego. Mamy kopertę, która jest lekka i normalnie kosztuje 5 do 10 euro. Co to będzie? Jakaś karta Pokémon może? Co jest? Jest tu coś w ogóle? A, jest! <gasps> O, stary! Gra na Nintendo 3DS-a. Nie wiem, co to za gra, ale mam Nintendo 3DS-a. To jest jakaś gra z pieskami i kotkami? To też w domu sprawdzę, czy działa. Moja konsolka. Ja. Dzień dobry. Pieski. Wyciągamy starą kasetkę, wkładamy pieski i uwaga. Who let the dogs out? Yes! Mamy psiury. Okej, jest pimpek, sznycel i burek, no i proszę bardzo, mamy komplet. Gierka działa. Elegancko. Ale to raczej nie jest jedna z tych gier, w które chciałbym grać. Kolejna rzecz, 10 do 15 euro normalnie. O, to będzie coś na playkę! O, ho, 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 ho! Stary! Assassin's Creed. To Przemo sprawdzi w domu, czy działa.
Działa.
Tutaj jest duże wahanie cenowe, od 5 do 15 euro i dość spory przedmiot. To jest karta sieciowa na USB. Dobra, to sobie zostawimy w studio, to może się przydać. Kolejna rzecz, 6,79, coś okrągłego. <laughs> Jejku. Dobra, to na pewno działa i to w studiu może nam się przydać. Taśmy nigdy za wiele. Dobra, 5 do 10 euro. <gasps> Uuu. A na pudełku nawet więcej, bo na pudełku 19 euro i jak widzicie jest to GTA 5. A, i to jest na PS3. Tutaj, o, tu widać. Dobra, teraz coś dużego, 10 do 15 euro. A, dobra, <laughs> wiem, to jest zabawka. Stary, to jest drewniany laptop, w którym możesz wsadzić tutaj kredę i na przykład narysować sobie swoją własną tapetę. To jest moja ulubiona postać, nazywa się Przemo. Okej, panie, coś za 30 euro i to jest coś papierowego. Ty, może to będzie jakiś komiks unikatowy albo coś, ja nie wiem. Ale boję się, że może być po niemiecku. O, stary, coś z Gothica! I to po niemiecku. I co to jest? To jest jakiś poradnik, tutorial? Nie mam pojęcia. Trzymaj, Przemo, przestudujesz w domu, ty lubisz Goticzka. Gruz Got! Jakie to wielkie! I to może kosztować albo bardzo mało, albo bardzo dużo. 10 do 50 euro. Stary, to jest jakiś kontroler. Ale to będzie do jakiegoś pojazdu RC? Do jakiegoś drona? Pewnie i do tego, i do tego. I takie kontrolery faktycznie mogą być czasem drogie. To wygląda jak profesjonalny sprzęt. 15 do 30 euro, a malutkie. A nie... <laughs> Dostaliśmy telefon! To jest taki dziadkofon trochę. Ej, mój dziadek narzekał, że mu się telefon trochę psuje, on takie właśnie lubi. Mój dziadek nie chce smartfona. To jest nówka telefon. To jest Nowy dziadkofon, no.
No nie, no nie taki nowy.
No dobra, może minimalnie używany, no ale okej, szczerze jestem pozytywnie zaskoczony. To jest jeden z najlepszych mystery boxów, jakie otwieraliśmy do tej pory, a to jest coś, co zrobiło wagę i kosztuje około 10 euro. To na bank są jakieś śruby albo jakiś uchwyt. O stary, przecież na tym to można chyba zamocować budynek. Co to jest? Jest porządne. 5 do 20 euro za... <laughs> To będzie dla babci. Radyjko Olympus, a jakieś miniaturowe. Czy to jest dyktafon? Mikrokasetę rekorder, stary, jaki old school! Czymś takim nagrywali się szpiedzy w czasach, kiedy James Bond był jeszcze modny. Na takie małe kasetki. A to? Jakieś długie, 25 do 50 euro? Uuu, co to jest? To jest do grania czy do gotowania? Bo to można albo tak uderzyć i będzie dźwięk, albo coś tym nadziać, na przykład indora. Ale chyba to jest do gotowania, jakieś narzędzie kuchenne. Posłuży mi do otwierania paczek. Następna 5 do 10 euro. <laughs> To jest jednorożec z krzywym rogiem. Patataj. Dobra, 5 do 10 euro po raz kolejny. Uuu! Rayman Legends, ale na PS3, więc znowu nie sprawdzimy. Kurczę, musimy kogoś znaleźć, kto ma PSA trójkę. 1 do 2 euro, coś mega taniego. Jakieś elektrozłączki. 5 do 10 euro, chyba najpopularniejsza cena i to są zazwyczaj gierki. Ej, Assassin's Creed Syndicate, tamten to nie był Syndicate, nie? O, czyli są dwie części Assassin's Creed'a i obie trafiają w ręce pana Perzemysława. Następne 15 do 20 euro. Ej, to też wygląda jak gra. Ty, może to będzie na piątkę albo... Nie, to jest jakiś steelbook. I jest to Call of Duty Modern Warfare. No ten taki. A na co? 3. <laughs> Po raz kolejny. Następna gierka? <gasps> O, stary! Harvest Moon! Kocham Harvest Moona i to jest na Wii. A Wii jest chyba jedyną konsolą z Nintendo, której nie ma. Ja teraz mówię poważnie. Ja kupię Wii. Zobaczmy. Ej, nie, no ta płytka jest albo odnowiona, albo w naprawdę dobrym stanie. Jakiś minimum, ale nie wiem, czy oni jej nie odnawiali, wiesz? Ale Jezu, nawet nie wiecie, jak się z tego ucieszyłem. A tutaj? Ty, tu będzie chyba jakaś sama płytka. 30 do 35 euro? To wygląda, jakby była sama płyta w środku. No to już jest płytka na bank. W folijce, ale czemu taka droga? Jest to... <gasps> Bo to jest Tekken i Tekken faktycznie może być drogi. Kolejna rzecz, euro do 5, ale... O, co to jest? Okej, to jest na Nintendo 3DS-a i to jest na plus, ale na minus? Nie mam pojęcia, kim jest ta baba. Co? To musi być scam, to nie może tyle kosztować. 50 do 150 euro, to by zwracało wartość paczki, jeżeli by to była ta górna kwota. Ja to sprawdzę. To jest zegarek firmy Swatch na skórzanym pasku.
No powiem ci, różnie jest. Na OLX-ie na przykład za 150, ale też widzę jakieś po 450, po 200 euro, po 500 zł.
Okej, to tak czy siak nie jest to tania rzecz. Jeżeli ktoś z Was zna się na zegarkach, to byłbym wdzięczny, gdyby napisał w komentarzach, ile to serio może kosztować. Okej, coś w nietypowym kształcie za 10 lub 15 euro.
To jest ciśnieniomierz. No i po raz kolejny prezent dla dziadków. Nieironicznie może się przydać. Dobrze, żeby seniorzy o siebie dbali i zadbajmy o zawartość tego z euro do 3. Znowu jakaś Hannah Montana na PlayStation. A, to jest po prostu płytka, okej? A tu mamy 5 do 7,5. Ojejku, to jakieś ma dziwne takie w środku. Aha, to są trytytki, zipy, tylko że metalowe, takie metalowe obejmy. Ej! I to wszystko! Ale muszę wam powiedzieć, że to naprawdę jest jeden z najlepszych mystery boxów, jaki otworzyłem. Był świetnie zapakowany, ten patent z cenami kapitalny i mimo tego, że wiele rzeczy było używanych, jestem zadowolony. Bardzo zadowolony, panie Niemcu. Dobra robota. Good morning, my beautiful viewers! This is paczka straight from USA, America, za którą zapłaciliśmy 300 zł i tak jak mówiłem, kupiliśmy ją przez polskiego pośrednika, bo jakbyśmy ją mieli zamówić z Ameryki, to przesyłka byłaby horrendalnie droga i szłaby bardzo długo. Ale jest to paczka amazonowa. I trochę się tego obawiam, bo mieliśmy ostatnio... Nieważne, mam złe wspomnienia z takimi paczkami. A jednak ta paczka nie była taka zła, ale nie była też najlepsza i szczerze mówiąc trochę brakuje nam czasu antenowego. Dlatego w tym momencie, tak w skrócie widzicie większość przedmiotów wartych uwagi, które w niej znalazłem. Moje wrażenia są takie, że była gorsza od poprzedniej, ale była też tańsza i w sumie warta swojej ceny. Moja ocena tego boksa to solidne 6,5 na 10. Nie był taki zły, ale prawdopodobnie nie kupiłbym go ponownie. I dobrze, że w ten sposób oszczędziliśmy sobie trochę czasu, bo teraz czeka na nas coś o wiele ciekawszego. Ohayo minna, watashi wa Norbert des, yoroshiku, bo przed nami paczka z Japonii, którą zamówiłem na Zen Market i tej się tak bardzo nie mogłem doczekać. Nawet sobie nie zdajecie sprawy. Bo w Japonii da się dostać tyle ciekawych rzeczy, rzeczy, których nie ma w Europie, nie ma w Ameryce. Są tylko i wyłącznie tam! I naprawdę ciężko się zamawia rzeczy z Japonii. Znaczy, normalnie ciężko by się zamawiało rzeczy z Japonii, gdyby nie Zen Market. I ja wiem, że po dzisiejszym odcinku wielu z was pewnie będzie miało milion pomysłów, co z Japonii mogłaby zamówić dla siebie. I dlatego chciałem, żebyście wiedzieli, z jakimi kosztami to się realnie wiąże. Bo sam na początku nie do końca zdawałem sobie z tego sprawę, bo tak na wstępie to jest trochę złożone. Dlatego przygotowałem specjalną tabelę ze wszystkimi mega dokładnymi obliczeniami i serio, dobrze ją przekminiłem. A Zen Market to bardzo uczciwa firma, są przejrzyści ze swoimi klientami i zgodzili się, żebym to dokładnie wam wytłumaczył. Bo cena, którą widzicie na aukcji w Japonii, różni się znacząco od ceny, którą finalnie poniesiecie. Ale spoiler, wciąż to dużo taniej niż te same rzeczy, które są importowane do Europy i sprzedawane przez sprzedawców na jakichś portalach. To wciąż jest taniej, ale różnica jest duża. Zobaczcie sami. Do japońskiej ceny w jenach podanej na aukcji trzeba doliczyć jeszcze cenę wysyłki na terenie Japonii. Do tego drobną prowizję Zena i to łącznie daje nam cenę wewnątrz Japonii. Oczywiście wszystkie te koszta w swojej tabeli Przeliczyłem również na złotówki. Ale kiedy wasza przesyłka opuszcza Japonię i jest wysyłana do Polski, to musicie w tym miejscu doliczyć dodatkowe koszta, o których warto wiedzieć. Te koszta to VAT 23%, cło, jeżeli wasza paczka przekracza wartość 150 euro. Jeżeli nie, to jesteście zwolnieni z opłat celnych. Oraz koszt wysyłki z Japonii do Polski. W kwestii kosztu wysyłki, jak widzicie, moja paka jest naprawdę ogromna, więc moja wysyłka była jedną z tych droższych, szczególnie że wybrałem tą szybszą i koszt mojej wysyłki to dokładnie 397 zł i 13 groszy. Więc następnie w mojej tabeli mamy cenę produktu łącznie z VAT-em i cłem. Potem wagę produktu, której użyłem do obliczeń, by podzielić koszty wysyłki na wagę przedmiotów. Bo uznałem, że w przypadku paczki zbiorowej to będzie najbardziej sprawiedliwe. I to wszystko do kupy daje nam cenę łączną ze wszystkimi wysyłkami, wszystkimi opłatami i totalnie wszystkim. I taką cenę będę Wam również podawał przy przedmiotach. A finalną tabelkę z dosłownie wszystkim, co dziś zobaczycie, pokażę Wam na końcu w formie screena, bo teraz nie chcę jeszcze spoilerować przedmiotów, bo przedmioty teraz musimy w końcu zobaczyć. A z Japonii najczęściej zamawiamy rzeczy związane z naszymi zajawkami. Dla jednych to Pokemony, dla niektórych to mogą być słodycze, a ja ostatnio mam zajawkę na takie rzeczy, co się kręcą. I to właśnie one czekają w tej paczce. I to są serio rzeczy, których tutaj nie da się dostać. To są unikaty, kolekcjonerki. Niektóre z nich są ciężkie do zdobycia nawet w Japonii i niektóre z nich są naprawdę dużo warte. Patrzcie na to. A, by the way, koszt całej tej paczki to 1796 zł. Dziękuję, Zen. <laughs> A miałem to zapłacić z własnej kieszeni, czajcie? Uwaga, uwaga! Czas przeciąć taśmy! I nawet wiem, od czego chcę zacząć, a chciałbym zacząć od tego. A jest to japoński zestaw Beyblade wraz ze specjalną japońską areną, która różni się od tej europejskiej i amerykańskiej. Cena tego dużego zestawu na aukcji w Japonii to zaledwie 150 zł. Jak cudownie byłoby mieszkać w Japonii. Bo łączne koszta ze wszystkimi opłatami dookoła to 431 zł. I to było ciężkie stosunkowo, dlatego też tutaj doszły dość duże koszta przesyłki, ale to jest serio fajne i ważne. Wiecie, ile by to kosztowało tak u nas? Ten sam zestaw sprowadzony z Japonii na Amazonie u sprzedawcy kosztuje 603 zł. Więc to i tak o wiele taniej, jeżeli sami to sprowadzicie. Unboxing na szybko, mamy za dużo rzeczy. Wyciągnę to w magiczny sposób. I mamy to, a zestaw składa się z instrukcji w języku japońskim, nie wiem czemu, ale cieszą mnie te szlaczki. Z uchwytu, którego nie ma normalnie w zestawach, ze string launchera, czyli z takiej wyrzutni sznurkowej w ładnym niebieskim kolorze, z jednego japońskiego Beyblade'a, którym będziemy grali i on nazywa się Dragon Sword. I najważniejsze, powód, dla którego kupiłem ten zestaw, bo spójrzcie sami, to jest normalna europejska czy też amerykańska arena, a to jest ta japońska, która jak widzicie jest przezroczysta, więc można sobie położyć jakąś, nie wiem, ładną tapetę na stole, albo ładniej będzie można nagrać z tego rzeczy.
Jest jeszcze jedna ważna różnica, nie wiem, czy to zauważyliście. Japońska arena jest większa, więc zmienia przebieg rozgrywki i to też będzie mega ciekawe. O, tutaj to doskonale widać. Różnica w wielkości jest znaczna. Przemo, chodź, musimy przetestować ten zestaw. Do arenki przykleiliśmy GoPro i wszystko będzie genialnie widać, dlatego że jest przezroczysta, czerwony dysk. Przemo, niebieski dysk. Ja? Gotowy?
Tak.
3, 2, 1. Pierwsza walka na nowej arence. O, było blisko. Właśnie na tej większej arence ciężej wepchnąć do tej kieszeni. Tutaj dyski ofensywne, którymi gramy, mają trochę gorzej, a minimalnie, ale wygrałem. Spokojnie będziesz miał szansę się odegrać. Mamy tego więcej. Wszystkie Beyblade'y i wypakowane rzeczy będziemy sobie kładli tu, o, na podstawkach. Wszystkie pudełeczka będziemy stakować w tym miejscu. A teraz czas na kolejnego Beyblade'a, który będzie do grania, bo spoiler, nie wszystkimi dzisiaj zagramy, bo niektóre to kolekcjonerki.
Nie, tam gadasz.
No stary, niektóre są za drogie, żeby tym grać, serio. Ale ten nie był, bo na japońskiej aukcji kosztował zaledwie 43 zł, a jego cena finalna z kosztami to 103 zł. Natomiast sprowadzony kosztuje jakieś 124 zł, więc wciąż taniej na ZenMarket. I ten Blade to UX01 Dranbuster, czyli z tej samej serii co ten, ale ten jest wyjątkowy i jest w zestawie z super wyrzutnią. I odpakowane, a w zestawie mamy Wind Launcher, czyli najmocniejsza i najszybsza wyrzutnia, która ma trochę mniej kontroli od tej i tym się różnią. Ta jest szybsza, ta więcej kontroli. Oraz najbardziej ofensywny, ale jednocześnie najbardziej ryzykowny Beyblade w całej grze, Dranbuster. I on charakteryzuje się tym, że ma jeden punkt styczny. Albo przywali i rozwali, albo przegra. No to co? Sprawdźmy to. Dawaj, Przemo. 3, 2, 1. Ohoho! Ale sieczka, mówiłem! Albo walnie i rozwali, albo przegra. I walnął, i rozwalił. Zobaczcie powtórkę. Stary, ja nie wiem, czy to nie będzie mój nowy ulubiony Beyblade. To jest rzeźnik. Zanim pokażę wam limitowane Beyblade'y, muszę wam wytłumaczyć, skąd one się biorą i skąd pochodzi ich cena. Często wygórowana cena. Niektóre Beyblade'y można wylosować w Japonii w tak zwanych kulkach gacha. Gacha? Coś takiego. Inne są sprzedawane tylko w określonych miejscach albo tylko na określonych japońskich eventach w limitowanej sprzedaży. A jeszcze inne można zdobyć za pośrednictwem japońskiej Beyblade'owej aplikacji i trzeba mieć naprawdę dużo farta do niektórych rzadkich okazów i trzeba mieć specjalny przyrząd, który służy do zbierania punktów w tej aplikacji za granie w Beyblade'y. I nie mam pojęcia, czy to będzie działać u nas w Europie, dlatego kupiłem, żeby sprawdzić. Na aukcji kosztował 73 zł, a w całości 141. I to jest dość ciekawa nakładka. Na szybko wam pokażę. Samo urządzenie jest urządzeniem elektrycznym, więc tutaj musimy wsadzić baterię. Dwa cienkie paluszki. I ten sprzęcik montuje się na dowolnej wyrzutni. Może być to zarówno string launcher, jak i ten ripcord. I jest zielone, czyli jest gotowe do gry. I jest jeszcze jedna fajna rzecz, patrzcie to. Tą szybkę można sobie zdjąć i podmienić ten papierek na jakikolwiek customowy. Możemy sobie tutaj dać naszą własną grafikę. No i żeby to miało sens, trzeba sobie pobrać z QR code'u aplikację. Tu mamy japońską stronę, tu mamy aplikację, która Niestety w naszym kraju nie jest dostępna. Jest jakaś europejska, ale ta europejska tego nie obsługuje, więc miejmy nadzieję, że do europejskiej kiedyś dodadzą tą wspaniałą funkcję i że będę mógł sobie zbierać punkciki. Jak na razie będzie bardziej dla swagu i dla ozdoby. Z rzeczy wyrzutniowych zamówiłem jeszcze kilka fajnych pierdółek. Taki czarny uchwyt, 21 zł na aukcji, 58 zł po kosztach. Ale teraz będziemy Przemo mieli obaj po swoim oryginalnym uchwycie do gry, zamiast tych z drukarki 3D. I coś, czego zamówiłem dość dużo, bo uznałem, że będzie przydatne i się opłaca, mianowicie 4 string launchery, 2 czarne i 2 białe. Każdy z nich 18 zł na aukcji i 46 zł po dodaniu kosztów. W sumie dwa z nich zostawię na zapakowane i zostawię kiedyś na giveawaya, a dwa z nich otworzę, żeby móc wam je zaprezentować. Taki czarny mieliśmy wcześniej, ale ten biały, ej, on wygląda przepięknie. Zaraz się przydadzą, bo to czas na nasze limitowane Beyblade'y, a pierwszym z nich bez problemu mogę zagrać, bo ten akurat był dość tani. Na aukcji 29 zł, a w całości 60, a jest to Wizard Rod, jeden z najpotężniejszych dysków defensywnych w grze i jest też jego wersja europejska, która jak widzicie jest żółta, a ta limitowana jest zielona. I on był tani, bo on właśnie chyba był z tych kulek, albo łatwo było go odebrać za punkty, coś takiego z tego co wiem. Po wyjęciu z folijki prezentuje się właśnie tak i to była cena za samego Blade'a, bez reszty części, ale spokojnie, resztę części mamy tutaj, więc ją sobie przełożymy. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która mnie interesuje i którą też sprawdzają profesjonaliści, a jest to waga tych blade'ów, bo one względnie są takie same. Ten europejski, ten japoński, ale nawet te europejskie potrafią się od siebie różnić wagą, więc jaka jest waga tych i który jest cięższy, bo to ważne w grze, pozwólcie, że sprawdzę to w domu, bo tam mam precyzyjną wagę. Żółty 35,13, zielony 35,26. Więcej. No, a skoro już wiemy, to teraz możemy zagrać. Chodź Przemo, ja polecę zielonym Wizardem w oryginalnym kombo z białym string launcherem.
A ja Drumbusterem z taką wyrzutnią.
Ofensywa kontra defensywa, lecimy. 3, 4. Albo kończysz szybko, albo wcale. I na tej arenie defensywne dyski mają przewagę przez to, że jest większa, więc też trudniej je ustrzelić. No i właśnie, to jest jeden z najlepszych Beyblade'ów defensywnych w grze, co można było zobaczyć w tym starciu. Okej, czas na pierwszą, wyjątkową i przepiękną limitkę, która nie była aż tak droga jak na limitowaną. 86 zł na aukcji, 159 zł ze wszystkimi kosztami, a to, co to jest, to Dran Dagger, którego mam w europejskiej wersji i tak prezentuje się w europejskiej wersji, a tak w limitowanej, czarnej, pokrytej farbą. I ta limitka jest zrobiona w ciekawy sposób, bo spójrzcie tutaj, ona jest związana z Giants, a Giants to japońska drużyna baseballowa i to chyba było dostępne na jakimś ich evencie, albo właśnie, nie, to było dostępne w sklepie Giantsów, z tego co gdzieś zasłyszałem w internetach. Więc nie dość, że ładne, stosunkowo tanie, jak na limitkę, to jeszcze rzadkie. Miłym zaskoczeniem jest to, że w zestawie jest również limitowany launcher, a mniej miłym to, że były naklejki, z których naklejaniem pensetą trochę się namęczyłem, ale udało mi się je nakleić równo i efekt końcowy jest prześliczny. Czarny, powlekany, lakierowany płaszcz Blade'a robi niesamowite wrażenie i ta kolorystyka Coś pięknego. Więc to jest jeden z tych blade'ów, którymi zdecydowanie żal byłoby mi zagrać, więc on będzie pełnił dla mnie funkcję kolekcjonerską. Jej! Tym sposobem mamy wszystkie drany. Dran Buster, Dran Sword i Dran Dagger. A w porównaniu do basicowej wersji prezentuje się właśnie tak. Według mnie znacznie lepiej. Kolejna limitka to taka, którą zagram. Tutaj też mamy samego Blade'a, ale był tani. 29 zł w Japonii, 67 zł łącznie i jest to powlekany niebieskim płaszczem Dran Sword, czyli dokładnie ten Beyblade, który był do zestawu z tą areną. I dokładnie tego Beyblade'a sobie podmienimy i na jego przykładzie pokażę wam, dlaczego nie chcę grać tymi lakierowanymi. Dawaj, Przemo, jedna szybka. Limitowany niebieski Dran Sword kontra...
Dranbuster!
Myślę, że on może go skaleczyć. 3, 2, 1. No i zobaczymy zaraz, co stanie się z dyskiem po dłuższym pojedynku. I kto wygra. Ale chyba czas gra na moją korzyść, chociaż jest w miarę równo. No i jednak ja. No i stary, po zaledwie chwilce gry mamy pierwsze poważne rany bojowe i odpryski lakieru, no bo takie właśnie są lakierowane blade'y. Oczywiście to służy do gry, ale jeżeli chcecie mieć kolekcjonerkę i dobrze nią zachować, to właśnie dlatego lepiej nimi nie grać. O, to na przykład jest mój Feniks, który odbył już spokojnie kilkadziesiąt meczów. Jak widzicie, lakierowane dyski mają to do siebie, że obłażą, ale to nie wygląda aż tak źle. To jest jak poważne rany bojowe prawdziwego wojownika. Dobra, teraz czas na najdroższą limitkę z całego pudła, bo w samej Japonii kosztowało na aukcji 179 zł, więc po doliczeniu kosztów ten dysk kosztował 268 zł. I nim na bank nie zagram. A szkoda, bo ten dysk ma pewną ciekawą mechanikę. Wiesz, co oznacza ta L-ka, Przemo?
Nie.
Wszystkie Beyblade'y kręcą się w prawo. Ten kręci się w lewo, ale kupię kiedyś jego normalną wersję, żeby z nim zagrać właśnie i zobaczyć, jak działają te lewoskrętne. Samo pudełko już robi dobre wrażenie. A po wyjęciu nasz limitowany Cobalt Dragon prezentuje się właśnie tak. Piękne połączenie czerni, czerwieni i żółci na jego logo. Tak jak wspominałem, zestaw zawierał też lewoskrętną wyrzutnię, bo ten dysk może działać tylko z nią. Nie chcę go obić, ale z drugiej strony chcę ją przetestować. Jeden szybki teścik, ale bez przeciwnika. 3, 2, 1. Okej. On atakuje z tej strony, nie? Wszystkie atakują normalnie tu, a on atakuje po tym torze. To jest ciekawe. Dobra, wracaj. Jeśli myśleliście, że ta arena jest duża, to spójrzcie na tego potwora, parafrazując klasyka. To jest White Extreme Stadium dla trzech graczy i on na aukcji kosztował 118 zł, ale doliczając wszystkie koszta, w tym przesyłkę, a był dość ciężki i duży, wyszedł mi 322 zł, ale coś takiego widziałem na internecie po jakieś 6 stówek już sprowadzone, więc i tak o wiele taniej. Porównamy sobie ich wielkość.
I ciekawostka, ta arena dla trzech osób jest dostępna tylko w Japonii. Ona nie ma europejskiej wersji. Europejczycy jak sobie takiej nie sprowadzą, to nigdy nie pograją w trójkę. Ledwo się to mieści w kamerze, ale chyba to widać. Ta arena jest mniej więcej o 1/3 większa od tej japońskiej, a w porównaniu do najmniejszej, czyli europejskiej, to prezentuje się w ogóle, jakby była z 2 razy większa. I uwaga, jest ciekawostka, którą zauważył Przemo. Na dwuosobowej arenie strefa za 3 punkty jest po tej stronie, naprzeciwko Extreme Raila. A tutaj strefa za 3 punkty jest po tej stronie, tak jakby odwrotnie. A ja też coś zauważyłem, mianowicie, że są tutaj 3 czerwone naklejki z napisem shoot, które ustawiają graczy z każdej ze stron areny. Dzisiaj jesteśmy w dwójkę, więc najpierw teścik w dwójkę, dawaj. Zgodnie ze strzałkami, 3, 2, 1. O! Ohoho! Extreme Zone! Dzisiaj mam jakiegoś Beyblade'owego farta, bez kitu. We wszystkich pojedynkach ja. Dziękuję, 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 dziękuję.
Chyba ćwiczyłeś dużo w domu.
Teraz poćwiczę dużo w domu. I w domu przetestuję to też w 3 osoby, więc uwaga, uwaga! Szybka dogrywka ode mnie z chaty, ale w trójkę. Ja zielony, Dawid czerwony, Julka niebieski. Lecimy. 3, 4. O, ale sieczka! No i Dawid pokonał wszystkich, a ja jeszcze dostałem bursta. To moja nóżka. 4. Ło! I właśnie dlatego Majchel się na łóżku dalej kręci. To Dawida.
Jakby ja dalej jestem w grze. Nawet go widać w kadrze.
No.
Nie? Jeszcze ja jestem.
Tak. Nie no, jesteś poza areną. Julka wygrała.
Nieprawda. O, dobra.
Julka nas rozwaliła. 3, 4. O, czyj to? Julka. Ja kontra Dawid?
A ty chyba też wpadłeś i wypadłeś z tej dużej kieszeni.
Chyba tak i straciłem na tym staminę. Ej, wrażenia z gry na tej arence? Jak dla mnie? Ciekawe.
Kozackie.
Oryginalne. A tutaj macie całą moją tabelę z dokładną analizą kosztów. Jeśli chcecie ją sprawdzić, możecie sobie w tym momencie zapauzować. I może będę w tym miejscu subiektywny, ale jak dla mnie japońska paczka z ZenMarket totalnie wygrywa ten odcinek. Ale przez nią jeszcze bardziej chcę lecieć do Japonii. Jeśli macie takie samo zdanie, albo jeśli macie inne zdanie, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Jeżeli podobał wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie jak najwięcej łapek w górę. Strzelcie suba, żeby widzieć kolejne i zapraszam na poprzednie. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Ale jestem dzisiaj szczęśliwy, nie wyobrażacie sobie tego.